Jeśli mówisz Radom, to myślisz Albert Odzimkowski.
Ja jestem naprawdę dumny z tego, że mieszkam w Radomiu. Mamy piękną historię jako miasto, ale mamy też piękną historię sportową. Na pewno jest to największe wydarzenie, jeśli chodzi o scenę sportu walki w Radomiu. Mega się cieszę, że mamy fajny obiekt. To jest duża chwila dla radomskiego sportu. I chciałbym, żeby właśnie wszyscy radomianie w tym uczestniczyli, bo to jest coś wielkiego dla naszego miasta, ale też na pewno wielkie przeżycie dla nich samych. Radomscy zawodnicy na karcie największej federacji w Europie.
Uwielbiany przez lokalnych fanów Albert Odzimkowski w Radomiu przywita w klatce K S W Irlandczyka Tommy'ego Quinna. Zawodnik z Zielonej Wyspy stanie naprzeciw Polaka po dwóch wygranych przez nokaut z rzędu.
Mocny chłopak z Wielkiej Brytanii. Wolę walczyć z zagranicznymi rywalami. Muszę teraz wyjść, udowodnić swoją wartość.
Great technique so far from Odzimkowski. Well, that nearly came to a clinch. There's the knee strike. Short right hand from Odzimkowski. What a big thundering right hand. He's managing to fire.
Chciałbym znowu być zwycięskim zawodnikiem, który liczy się w wyścigu o najwyższe cele. To jest moje marzenie. Radom lubi, Radom umie i Radom kocha kibicować swoim zawodnikom. No jeśli nic nie da rady, to co może dać radę niż te trybuny, które powinny mnie ponieść, i chciałbym ich prosić o wsparcie, by ze mną tam byli i żeby po prostu ten doping poniósł mnie do odwrócenia karty, czyli do wygranej. Chcę udowodnić coś wam, ale przede wszystkim chcę udowodnić coś sam sobie, że mogę, że jeszcze liczę się w stawce. Siemanko, tak jak wy jestem radomianinem, w końcu K S W zawitało w nasze progi. Zrobię wszystko, wszystko, żeby wygrać, bo wiem, że jesteście ze mną i proszę was, ponieście mnie do tego zwycięstwa.